Macierzyństwo? Macierzyństwo jest miłością, ale taką, której w żaden sposób nie da się zmierzyć.
Troską. Tak, troska to odpowiednie słowo. Nigdy wcześniej o nikogo się aż tak nie bałam.
Radością. Bycie mamą to ogromne szczęście i daje mi wiele powodów do uśmiechu.
Macierzyństwo jednym słowem – wyzwanie.
Pomyśl o tych wszystkich mamach, którym nie jest dzisiaj łatwo.
Pomyśl też o tych, które samotnie wychowują swoje pociechy.
I o tych, których dzieci rodzą się z niepełnosprawnością.
Pomyśl o tych, które są bardzo chore i które martwią się o przyszłość swoich dzieci.
Lub o tych, które w obawie o własne rodziny musiały uciekać z kraju przed wojną.
Masz moc.
Dasz radę.
Jesteś wyjątkowa.
Nie poddawaj się.
Jestem z tobą.
Wierzę w ciebie!
Nie jesteś sama.
Budujemy sieć wsparcia.
Dołącz do nas.